Siemaneczko, dzisiaj jesteśmy na zawodach, e, znowu koło numer jeden P Z W Drezdenko. E, poprzednie dwie tury nie były zbyt interesujące, więc po prostu ich nie wrzucałem, bo nie było za bardzo co, ale teraz jesteśmy znowu na tym samym jeziorze co ostatnio, już jakaś łódka za nami płynie. W każdym razie płyniemy na miejscówkę i mam nadzieję, że dzisiaj połowimy. Pierwszy raz będę łowił na tym jeziorze o tak późnej porze, bo tutaj nie można o takiej porze łowić, a więc zobaczymy, co się będzie działo, ale myślę, że powinno być ciekawie, także trzymam za to kciuki. Płyniemy na miejscówkę, ścigamy się i jak na razie jesteśmy najszybsi. Najszybsi. Bo nikt nas jeszcze nie dogonił, mam zapięte dwa silniczki, czyli dziobóweczkę i tutaj elektryczka, którego nie mogę dotknąć i płyniemy.
Rzucanko, pierwsze rzucanko. Jest, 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 jest. Tam głęboko?
Nie, tu wszędzie jest koło trzech metrów. Tutaj trzeba dość często podbijać, dość wysoko to prowadzić. Dobra, Buldiza zakładam osiemnastkę. Bo coś nie chcę na kanibala. Mam taką twardą agrafkę, znalazłem jakąś, sobie przypiąłem do zestawu, kurde, jest tak twarda, że to jest po prostu masakra.
Nie dałem, ale kurwa.
Kurde, to ten bultizik jest mega rozwalony.
Jebali wona. Ja ale ty masz kabany jak syn.
No teraz takiego zakładam, zobaczę może. Może na większe chcą. Zobaczymy. O. No i oczywiście się nie nagrało, no. Jezu, jak ja uwielbiam to, że kurde nie nagrywają mi się... Nie, to nie okoń. Ale wymiarowe.
Kurwa, bracia okoń ty. Dobra ryba.
No taka dobra sześćdziesiątka. Ty, no i zobacz, pierwszy rzut na chopie mojego jerka. Od Dodiego. No i oczywiście się nie nagrało, nie mogło się nagrać, jakby co.
Ale człowieku zawirowanie zrobił.
No to jest właśnie najgorsze, jak masz jerka. I ogólnie dwie kotwice to...
Ty, kurwa, fajny. Taki już patelniany. Dawaj go, nie zgłaszamy.
Dobra, dawaj ten, dawaj tak, dawaj ten podbierak mi tu połóż.
Masz szybki.
Ja go wyczepię, bo to... Kurde, ale jestem tak zdenerwowany, że się nie nagrało. Oczywiście nie mogło się nagrać. A powiem wam, że to pierwszy rzut rzucaliśmy już dobre pół godziny, myślę. I się nic kompletnie nie działo. I założyłem tylko jerkusia. I na jerkusia od razu rybeczka siedzi. Ale śmiesznie walczył, jak okoń. Przez chwilę miałem wrażenie, że to będzie okoń. Dobra, do siateczki trzeba go zapakować by było.
Jest, jest, jest. I już mamy jednego patelniaczka. Daj mi siatkę.
<laughs> Długa jak sam skurczybyk.
No co, no zobacz jak elegancko.
Elegancko, no nie mówię, że nie.
Zaraz ci zaprezentuję jeszcze delikatnego więźnia za schodami. A czy na, na czym pływają sędziowie? Ponton?
Nie, chyba.
Patelniaczek. I teraz robisz tak, pyk, tu zamykasz, masz taki klik specjalny.
Ja! Ech, ale pech, no.
O, to już wiem co ci kupię, taką kur... zawodniczą siatkę sześciometrową, kur... człowieku, ale będziesz tu penerę robił.
Olu by sondaczyna wchodziło do środka. Ja pierdziu. No także life is brutal. I oczywiście się nie nagrało jak zwykle brania. Dobrze, że dość wcześnie kliknąłem, a nie, że kliknąłem dopiero jak już kurde ryba była przy łódce, ale szkoda, bo fajne branie było, w sensie, wiecie jak to jest z jerkami. Z jerkami te brania są takie dość dziwne, w sensie one nie są mocno wyczuwalne, bo przeważnie ta ryba bierze jak jest jerk w opadzie i po prostu nie jest plecionka naprężona i to branie nie jest mocne. Stąd też czasami ciężko, ciężko wyczuć po prostu branie na jerka. Ale kurde, powiem wam, że fajnie. Bo kurde, myślałem, że będzie lipka. Już oczywiście live'owiec mi się odpalił. Mówię, pójdziemy na latarkę, na latarkę pójdziemy. Ale jednak nie, jednak rybki nie pozwalają chyba, żeby na tą latarkę płynąć, całe szczęście, ale to zobaczymy, czy będą jeszcze brać, czy to ostatni był szczupaczek w tym jeziorze. Tak oto pracuję. Praca ma naprawdę fajną ten wobbler, jeszcze ten ogonek twisterowaty.
Który wydaje mi się, że jest tutaj największym atutem tej przynęty. Ale, ale jerk jak jerk. Pracę musi swoją mieć. Ale nikt tutaj po tej stronie w ogóle nie stoi, tylko my. Szkoda, że nie mamy kamizelki, to już by wiedzieli, kto jest gość.
Jakbyśmy wiedzieli, która to jest ten, to bym do nich pomagał.
No.
Macie tam bestię?
No bestie, bestie,
Zajebiście, daj jemu, ja mam mokre.
bestie może nie, ale...
Bestia? O, tamten większy był. No, siedemdziesiąt sześć na razie jest. sześćdziesiąt jeden osiem. To co, jakiś wielki robić, czy wypuszczać?
Nie wiem, chyba, chyba wypuszczać.
Zdjęcie robisz?
No co, co, tu, co tu będziemy się nad nim tak...
Wypuszczaj, wypuszczaj.
Co tu będziemy się nad nim rozczulać? To nie taki do rozczulania.
O, tak. Ale ino większe.
No na pewno nie, no powinny, no. Woda trzy stopnie z tego co widzę ma, więc kurde. Jest, siedzi. Chyba dobry, co?
Nie wiem.
Nie, dobry jest, chłopie, dobry będzie. Dobry szczupak, Michałku. Dałem ci przynętę zobacz od razu.
Ja pie... Poszedł, kurwa, poszedł, skurwysyn.
O, dobra, ale taki sześćdziesiątak też. Znaczy nie, no może na pewno był większy niż mój. Ale pech.
Dobra, kurwa, jak się nazywa ta przynęta?
Brylant.
Ale ją można gdzieś normalnie, czy to jest ten?
Nie, to jest z Drezdenka gościu robi.
Tylko robić.
Mhm.
Ale nie można kupić tego.
Nie, nie.
Kurwa.
Ale zobacz, pierwszy rzut. Dobra jest, nie?
O kurwa, jednak bark czuję dalej. To, ale czemu się wypiął?
No.
Kurwa, jeszcze go docinkę zrobiłem. Może mu wyszarpałem.
<laughs> Ale pech, ale pech.
Ja pierdolę, ja już kurwa myślałem, że dzisiaj na zero, a tu chuj ty, chociaż jedna była na kiju. I chyba się skończy na jednej.
<laughs>
Jednego suma wzięliśmy z Odry. To właśnie taki dziewięćdziesiąt, no może metr. To tylko raz.
Siedział, kurwa był no. Ja p***. Jaki kurwa pech.
Ale dzisiaj peszek jest.
Ole jest peszek dzisiaj, człowieku. Ty spinka, ja nie wpinka. Ja pierdzielę, no. Jest, siedzi. Jest dobry, fajnie rzuca. Dawaj, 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 podbierak. No powinien być dobry, bo fajnie czuć masę. Powinien być duży. Będzie duży, jest ciężki.
Jest fajny. Dobra, osiemdziesiąt. To był słabo wpięty. Nie, nie, nie. O, jest, kurwa, dobrze. Nie, jest osiemdziesiąt. No, taka siedemdziesiątka piątka. Dobrze. Odkucie, odkucie. Ty, ale tak jak...
Ole kurwa, jest łacha je***a te.
<laughs> Słuchajcie, muszę Michała na latarkę zabrać, bo Michał, widząc szczupaka siedemdziesiąt pięć, po prostu nie może wyjść z podziwu.
Ja pierdolę.
Musimy mu pokazać metróweczkę jakąś dobrą. Dobra, ale jest ryba. Ale i tak, i tak, chłopie, że ten twój się spiął. Ale on był podobny, jak teraz patrzę, tak jak w wodzie było go widać, to twój mógł być podobny. Też taki pod osiemdziesiąt. Kurde. Dobra.
Nie, no to na pewno nie jest siedemdziesiąt większy niż to.
Ja już mam zawyżoną miarkę, ja tam, chłopie, poniżej metra to nie łowię szczupaków nigdy. Wiesz co chodzi?
No tak, no tak.
Oj, oj, oj.
Kurwa, ale już miałem stres, jak <laughs> się z tego podbieracza.
Ma duży pyskarz. Będzie fajn, fajnie miał zbudowane ciało. Dobra, z tym to fotkę można już generalnie. No, słuchajcie, taka rybka koło osiemdziesięciu może jednak, ale fajny, fajny. Fajnie powalczył ogólnie, bardzo silny. No i nie przedłużam i lecimy dalej, żeby nie tracić po prostu czasu. Musimy siateczkę otworzyć. Chociaż nie wiem, czy ona otwarta nie jest. No właśnie, jest otwarta. Ale by było, jakby teraz uciekł.
I na patelaszkę!
Ale powiem ci, że z rzutu jest fajnie. Jest, kurde. Na takim płytkim jeziorze jest zajebiście o tyle, że tu ryba wszędzie stoi. Że jakby rzucasz, rzucasz gdzie popadnie i ona po prostu pewnie weźmie, nie?
No nie ma gdzie się schować.
A jak masz, wiesz, duże różnice głębokości, to tak nie jest, nie? Bo już ma się gdzie schować. Problem brylantów jest tylko taki, że one się, kurde, widzisz. Jedna ryba i już się rozpieprzają. Ale za to pracują bez obciążenia, z obciążeniem, malutkim obciążeniem, dużym obciążeniem, z każdym obciążeniem, w każdym, kurde, zbrojeniu. Dosłownie pracują w każdej możliwej kombinacji, konfiguracji.
Konfiguracja.
No ale to fajne, mega fajne. No tak aż przyjemnie, kurde, jak tak rybka ci delikatnie.
No ale kurwa cieplutko się zrobiło.
Nie? Bo chłopie ten, bo słoneczko chłopie wyszło.
Kurwa, ale zajebista pogoda się trafiła.
No tylko teraz pewnie przestaną żerować, jak słońce świeci. A może i na odwrót.
Też uważaj, jak wycią... Kurwa, się przestraszyłem, ja p***. Podczepiłem z syna siatkę i nagle kurwa, ten szczupak się pojawia. Mówi... <laughs> Jak się chłopie obsrałem, mówi ja pier... Nie wzięliśmy kamizelki, która jest potrzebna, aby zadeklarować, że mamy złowioną rybę, którą chcemy zgłosić. Michał teraz będzie przeprowadzał proceder nawołania sędzi. A myślałem, że osiemdziesiąt sześć.
Ale ten jest też ładny. A tu nikogo nie ma, nie?
Nie, szkoda, że spieliśmy, bo drugi coś siedemdziesiąt, może nawet coś takiego jak to, ale... Kurde, spadł przy samej łódce, tak że go już widzieliśmy. Jest trochę żal, ale już co się zrobi, nic się nie zrobi, no.
O, to są papuszki.
No ma.
A!
osiemdziesiąt przecinek dwa.
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt przecinek dwa.
Chcecie jakąś fotkę, coś?
A.
Nie, robiłem już. Można wypuszczać. Ale dużo łapią? Dużo jest? Połowionych? Na...
cztery, sześć.
Cztery.
Ale sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt dwa.
Ale cztery, ale cztery sześć w jednym teamie, czy ogólnie?
Tak.
Jedna team ma cztery, nie?
O!
Pięć mają chyba ten ma.
Pięć. Słucha, nie?
Ciucha ma chyba pięć.
I duże, czy nie?
sześćdziesiąt.
Różne, od pięćdziesięciu parę do, do sześćdziesięciu ileś, nie?
No.
Nie ma jakichś tam większych, nie?
Aha.
Szału nie ma, nie? Ale są ryby.
Ale chyba ostatnio było lepiej, mi się wydaje. W sensie nie większe, ale było więcej brań. Dużo więcej ludzi łowiło, nie?
Tak.
Mają dużo krótkich.
No.
Teraz dużo jest większych, nie?
No właśnie, o to chodzi. Dowiedzieliśmy się, że cztery szczupaki ktoś już ma w teamie jednym. Jesteśmy troszeczkę podłamani, ale plus jest taki, że wszystkie są nieduże. Ponoć. Ale widać, że ludzie łapią, ale jest chyba gorzej niż ostatnim razem na tych, na tym jeziorze. Na zawodach. Lecz mam nadzieję, że kurde coś dołapiemy. Normalnie nie mogę przeżyć tego szczupaka Michała, no. By nam tak pomógł. Bo to była dobra ryba, nie? Też dobra, to nie był jakiś tam sześćdziesiąt, tylko na pewno siedemdziesiąt plus. To już by coś tam punkcików zapodał do tabeli. No ale niestety, czasem tak bywa, no co, co można powiedzieć. Czasem tak jest. To trzeba dobrze obławiać miejscówki, wiesz? Trzeba po prostu się przesuwać co trzydzieści metrów i wiesz, wokół siebie. W końcu jedną bić.
Był. Była ryba. Ale się nie wpiął. Ale był na kiju w momencie zacięcia. Wyrwałem mu z pyska po prostu. Pewnie zatrzasnął pyskiem sobie. I mu wyrwałem. Niech poprawi tak jak tamten. Tamten poprawił elegancko. Ten też może. Zaraz sprawdzimy na gumie, jak to wyglądało, gdzie miał w pysku przynętę. Chyba że jeszcze uderzy. Mam nadzieję. Ale chyba już za późno na uderzanie. No sprawdźmy. Nowa guma. Uuu, jak to w ogóle ma ładne te. No, tutaj są rozcięcia.
A, moja kurwa lekka wodniczka, a tu
Czyli złapał tako pszt, pszt, pyskiem zapewne.
pikantka.
Ale pech, ale pech. Był. Zostawił ślad. Ale dwa ząbki tylko, więc musiał bardzo leciutko go połknąć. Dobre te przynęty, podobają mi się. Savage. czternaście. River. Coś tam się to nazywało. River coś. A River Fox.
Fox?
Chyba. Nie, River Fox nie, ale jakoś się tak nazywało. Dobra. Wsadzę live'a, ale tylko dlatego, żeby zobaczyć. Bo teraz płyniemy na takie głębsze miejsce, zobaczymy, co tu się dzieje. Czy coś będzie widać tutaj, czy też nie. Będziemy wtedy wiedzieć, na czym stoimy i czemu możemy się spodziewać.
Jak prawdziwa kurwa.
O! Ale wyszedł! Skurczybyk. <laughs> Nagrałem to, chłopie, ale tak pięknie wyszedł, chłopie, za przynętą i tylko... Skurczybyk. Ja! I wziął, to jest najlepsze, że uderzył, nie?
Kurwa głos.
Ale się... Oczko mi mrugnął. Puścił mi oczko. No dlatego właśnie trzeba, kur... wprowadzać tą przynętę do samej łódki.
Słyszysz, kto tam wojuje? Słyszysz, kurwa to?
Jest. O kurwa. No nie, no ten to... Miałku, nie fatyguj się, bo to chyba pięćdziesiąt kurwa nie będzie miało centymetrów, to coś. <laughs> I kurwa na taką przynętę, rozumiesz? Oj. <laughs>
Jeszcze kurwa beknął. O, o, ale skurwysyn człowieku Zawieruchę zbieraku.
Z... Ryba jest ryba. No. Ryba jest ryba, tak? Trzeci szczupak wyciągnięty. Spiętych było chyba z dwadzieścia osiem już. Nie możemy nic złapać. Już więcej. Już się skończyła nasza passa.
Ja pierdolę, zaraz dostanę normalnie z wylewu, kurwa.
Tej, yy, ciekawy jestem tylko tego, jakie miejsce zajmiemy na dzisiejszych zawodach, ale jestem
Daj kurwa ostatni.
ale jestem za... i tak, i tak w miarę szczęśliwy, bo no jakaś tam rybka się zameldowała, jedna, druga, Michałek też miał. Szkoda, że jej nie wyciągnął.
siedem C M, dziewiętnaście przecinek jeden G, trzy i pół M, Fish Hunter w kolorze Fire Tiger. <laughs> Ja pierdolę, normalnie kurwa nie wiem. <laughs> Ale pech.
O, ale pech, ale pech, nie dołowili.
Ale kurwa pech. Ja już teraz nie mogę zwinąć.
<laughs>
Dobra, płyń.
Dobra, nagrywam to, będzie branie. W ostatnim zwijaniu.
Ja w trollingu teraz. Nie, ja nie zwijam do końca. Płyń do brzegu.
No i fureczka wyciągnięta, właściwie łódeczka wyciągnięta z wody. Idziemy na zakończenie, zobaczymy, które miejsce zajęliśmy. Mam tutaj kartę startową. Tutaj powinien być jeszcze jeden. Powinien być jeszcze jeden.